Ciąża wielopłodowa, zwana czasami też ciążą mnogą, jest to sytuacja, gdy w macicy w jednym czasie rozwija się więcej niż jeden zarodek. Taka sytuacja obecnie zdarza się coraz częściej, ze względu na to, że coraz częściej stosujemy techniki wspomaganego rozrodu, czy też kobiety stosują leki hormonalne. Jednak również przed erą tych technik i leków takie ciąże się zdarzały i w tym filmie chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak w sposób naturalny powstają ciąże wielopłodowe, a dodatkowo dorzucę Wam parę ciekawostek na temat takich ciąż. Zapraszam na odcinek. Techniki wspomaganego rozrodu, jak również leki hormonalne, które często stosowane są właśnie w przebiegu leczenia niepłodności, zwiększają prawdopodobieństwo pojawiania się ciąż mnogich. Najczęściej jednak są to ciąże bliźniacze, dlatego że obecnie w in vitro podaje się jeden, góra dwa zarodki. Kiedyś bywało, że zdarzały się większe ilości i powstawały nam ciąże na przykład trojacze, natomiast obecnie jest to zazwyczaj jeden lub dwa zarodki. Natomiast zdarza się również, że stosując leki hormonalne wpływające na stymulację owulacji, kobieta zachodzi w ciążę wielopłodową. A jak to jest z ciążami, które powstają w sposób naturalny? W jaki sposób, w jakich mechanizmach powstają ciąże wielopłodowe? Dlaczego mówimy o tym, że bliźniaki mogą być jedno- lub dwujajowe? Dlaczego jedne bliźniaki są do siebie podobne i są tej samej płci, a drugie są zupełnie niepodobne i są jeszcze w dodatku różnej płci? Na te pytania postaram się odpowiedzieć w tym odcinku, a zacznę od tego, jakie jest prawdopodobieństwo urodzenia dziecka więcej niż jednego z jednej ciąży. Spójrzcie więc na to prawdopodobieństwo. O częstości występowania ciąży wielopłodowej u ludzi mówi tak zwana reguła Hellina, według której ciąża bliźniacza zdarza się raz na 80 porodów. Ciąża trojacza występuje raz na 80 do potęgi drugiej przypadków, czyli raz na około 6,5 tysiąca urodzeń. Natomiast ciąża czworacza już raz na aż pół miliona urodzeń, ciąża pięcioracza zdarza się raz na 40 milionów urodzeń, czyli w całej Polsce powinny być teraz maksymalnie jedne naturalnie poczęte pięcioraczki. Oczywiście, tak jak wspominałam, ta reguła dotyczy wyłącznie ciąż powstających w sposób naturalny. Natomiast jeżeli chodzi o mechanizmy powstawania, to one są również bardzo ciekawe i teraz trochę Wam o nich opowiem. Właściwie, jeżeli zaczniemy tak od podstaw, to są dwie możliwości powstania ciąży wielopłodowej. Pierwsza możliwość jest taka, że dochodzi do zapłodnienia dwóch różnych komórek jajowych dwoma różnymi plemnikami oczywiście, lub więcej niż dwóch.
I druga możliwość jest taka, że jest zapłodniona jedna komórka jajowa jednym plemnikiem, a następnie dochodzi do jej podziałów. O obu sytuacjach opowiem Wam teraz dokładniej. Zacznijmy od tej pierwszej sytuacji, w której dochodzi do zapłodnienia dwóch różnych komórek jajowych dwoma plemnikami. Żeby takie zjawisko mogło mieć miejsce, musi dojść do tak zwanej poliowulacji, a więc w jednym cyklu miesiączkowym musi dojść do uwolnienia więcej niż jednej komórki jajowej. W takim przypadku zawsze mamy do czynienia z tak zwaną ciążą dwujajową. Jest to ciąża, w której każdy zarodek, każdy płód będzie rozwijał się w osobnym worku owodniowym, każdy też będzie miał swoją własną kosmówkę oraz łożysko. Bliźnięta, które powstały w ten sposób, pochodzą z tej właśnie ciąży dwuzygotycznej, dwujajowej, mają zupełnie różny materiał genetyczny i są do siebie podobne tak samo jak rodzeństwo, które pochodzi z różnych ciąż. Mogą również być różnej płci. Tutaj analogicznie, ja tak mówię o ciąży bliźniaczej, ale analogicznie może dojść do ciąży trojaczej, czworaczej i tak dalej, czyli kiedy owulacja jest w wielu komórkach jajowych naraz, dochodzi do zapłodnienia ich wszystkich, może rozwinąć się analogicznie więcej zarodków. Tak jak mówiłam, są to zjawiska bardzo rzadkie. I teraz obiecane ciekawostki. W tym temacie będą dwie ciekawostki. Pierwsza jest taka, iż istnieje teoria, że możliwe jest zapłodnienie komórki jajowej w kolejnym cyklu, pomimo że kobieta jest w ciąży, czyli jest w ciąży, a mimo to ma kolejną owulację, dochodzi do zapłodnienia tej kolejnej komórki jajowej i pojawia się ciąża, no jakby poniekąd o miesiąc młodsza, natomiast tej teorii nigdy nie udowodniono dotychczas, więc pozwólmy, że będziemy to nazywać tylko teorią. Jest to tak zwane zapłodnienie dodatkowe. Natomiast jest sytuacja, która już została udowodniona, jest to tak zwane nadpłodnienie. Nadpłodnienie jest to bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ u takiej kobiety występuje poliowulacja, czyli uwalniana jest więcej niż jedna komórka jajowa w jednym cyklu, natomiast w trakcie jednego stosunku dochodzi do zapłodnienia tylko jednej z komórek jajowych, a przy kolejnym stosunku, który pojawia się w krótkim odstępie czasowym, dochodzi do zapłodnienia innej komórki jajowej. Pojawiały się wtedy sytuacje, gdy dwoje bliźniąt miało dwoje różnych ojców, a opisano również przypadki, gdy byli to ojcowie różnych, że tak powiem, ras, czyli kolorów skóry, więc jest to możliwe, że bliźniaki mają dwóch różnych ojców. To jest dość zaskakujące, prawda? No i teraz przejdźmy do tej drugiej możliwości, do możliwości, która najbardziej fascynuje ludzi, czyli do bliźniąt tych, co są takie same. Najczęściej w ten sposób o nich mówimy. Jak to się dzieje? Moi drodzy, te bliźniaki powstają z zapłodnienia jednej komórki jajowej jednym plemnikiem. Czyli uściślając, w tym szumnie nazywanym momencie zapłodnienia, my mamy jednego zarodka, tak? Mamy jeden zarodek. I po pewnym czasie, dopiero po kilku dniach bardzo często, a nieraz nawet później, o czym zaraz jeszcze powiem, dochodzi do podziału na dwa zarodki. Z jednego mamy dwa, identyczne. Takie zarodki są identyczne pod względem materiału genetycznego. Takie dzieci, które się urodzą z takiej ciąży, będą więc miały identyczny materiał genetyczny, co więcej oczywiście będą tej samej płci i będą mniej więcej podobnie wyglądały. I to właśnie te bliźniaki, co są takie nie do odróżnienia, one pochodzą właśnie z takiej ciąży. Tak jak przed chwilą wspominałam, taka ciąża pochodzi z podzielenia jednej tylko zapłodnionej komórki jajowej na pół, ale potem może dojść do kolejnych podziałów i może powstać ciąża trojacza, czworacza. I tutaj to, jak będzie się rozwijała taka ciąża, jest już dość ściśle zależne od tego, na jakim etapie dojdzie do podziału tego zarodka. Spójrzcie na to. Jeśli podział ma miejsce, do 4 dni po zapłodnieniu zarodki będą się rozwijały oddzielnie. Każdy z nich będzie miał swoją owodnię i kosmówkę. Jeśli zarodek podzieli się między 4 a 7 dniem po zapłodnieniu, powstaje ciąża dwuowodniowa, ale jednokosmówkowa. Późny podział powyżej 7 dni od zapłodnienia skutkuje powstaniem ciąży jednokosmówkowej i jednoowodniowej. Jeśli do podziału zarodka dojdzie po 13 dniach od zapłodnienia, zarodki mogą być niecałkowicie rozdzielone. Są to tak zwane bliźnięta syjamskie. Najczęściej miejscem połączenia takich bliźniąt jest klatka piersiowa lub brzuszek. Prawdopodobieństwo pojawienia się ciąży wielopłodowej jest częściowo warunkowane genetycznie i częściej ono występuje u kobiet, w których rodzinie występowały ciąże wielopłodowe, jak również jest większe prawdopodobieństwo u takiej kobiety, u której już raz ciąża wielopłodowa się pojawiła, dlatego w wielodzietnych rodzinach niekiedy zdarzały się sytuacje, gdy na przykład było dwie ciąże bliźniacze u jednej kobiety, tak? Czyli na przykład urodziła bliźniaki, potem jedno dziecko, potem znów bliźniaki, po prostu to prawdopodobieństwo było u niej znacznie większe. Można także mieć tendencję do poliowulacji po prostu i dlatego jest to większe prawdopodobieństwo, że te bliźniaki się pojawią, czy też wieloraczki w większej ilości. Natomiast są też jeszcze inne takie czynniki, które zwiększają prawdopodobieństwo urodzenia bliźniąt lub większej ilości dzieci z jednej ciąży. I co ciekawe, takim czynnikiem ryzyka jest wiek kobiety i takie prawdopodobieństwo wzrasta wraz z wiekiem kobiety. Zaczyna być już wyraźnie większe nawet po 30 roku życia. Co więcej, ciąża mnoga częściej występuje u kobiet, które są wysokie i u kobiet, które są otyłe. No i jeszcze na koniec dodam, że ciąża mnoga częściej zdarza się u kobiet, które zachodzą w ciążę w trakcie karmienia piersią w okresie laktacji.
Niestety ciąża mnoga zawsze jest ciążą podwyższonego ryzyka, ale to, jak duże jest to ryzyko, zależy już dokładnie od tego, jak ta ciąża się rozwija. I tak te ciąże, które powstają według tego pierwszego schematu, czyli zapłodnienia dwóch oddzielnych komórek jajowych, gdzie zawsze te bliźniaki są w osobnych workach owodniowych, każdy ma swoją kosmówkę, swoje łożysko, jest to najbezpieczniejsze rozwiązanie. I takie rozwiązanie powoduje, że taka ciąża może nawet się zakończyć w sposób naturalny. Rzadko się jeszcze o tym mówi, ale bliźnięta w takiej sytuacji, jeżeli będą prawidłowo usytuowane w macicy, również ciąża będzie się prawidłowo rozwijać, to po pierwsze taka ciąża często po prostu doczekuje niemalże do terminu porodu lub po prostu do terminu porodu i może zakończyć się w sposób naturalny. No i oczywiście najgorszą sytuacją jest ta, gdy ciąża jest jednoowodniowa i jednokosmówkowa. Tutaj ryzyko powikłań jest największe, ale o tym, co się może wydarzać w ciąży wielopłodowej, można by nagrać kolejny odcinek i pewnie kiedyś to zrobię. Tymczasem chciałabym Was zapytać, czy chciałybyście mieć bliźniaki, czy chcielibyście mieć bliźniaki, a może oglądają mnie również mamy bliźniąt lub wieloraczków w większej ilości. To bym się trochę zdziwiła, bo tak jak mówiłam, prawdopodobieństwo, że oglądają mnie rodzice trojaczków, jest dosyć małe. Dajcie znać, jeśli tu jesteście, koniecznie w komentarzu. Jeśli macie jakieś pytania, tradycyjnie proszę piszcie w komentarzach. Dajcie znać również, czy takie ciekawostki medyczne są dla Was ok, chcecie sobie o tym pooglądać filmy, chcecie o tym posłuchać w kolejnych odcinkach również. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, zaobserwujcie kanał, aby nie opuścić kolejnych odcinków. A ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia wkrótce.